Uczniowie szkoły podstawowej w Domiechowicach wzięli dziś udział w niecodziennych zajęciach. Młodzież miała okazję obejrzeć przedstawienie teatralne, które transmitowane było do placówek oświatowych w całej Polsce drogą internetową.
To przedsięwzięcie, do którego przystąpiliśmy z pełną świadomością. Telewizja Polska zaproponowała wszystkim szkołom przystąpienie do tego i wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawe przedsięwzięcie. Dlaczego? Dlatego, że my co roku staramy się organizować wyjazdy do teatrów, chociaż raz w roku, ale chcielibyśmy, żeby dzieci miały częstszy kontakt z tą wielką sztuką i dlatego postanowiliśmy zorganizować tego typu przedsięwzięcie czy projekt. Nie każdego z rodziców również stać na ponoszenie dosyć dużych kosztów związanych z wyjazdami. Zresztą dla nas wyjazd do wielkich centrów kultury, takich jak Łódź, Warszawa czy Częstochowa, to jest cała wyprawa. Natomiast tutaj możemy to zorganizować w sposób łatwy, szybki i przyjemny. I duża grupa dzieci może oglądać spektakle w zasadzie z całego kraju, ponieważ różne teatry swoje propozycje przekazują. No i my z dużym zainteresowaniem, z ciekawością oglądamy je.
Młodzież ze szkoły w Domiechowicach obejrzała dziś Calineczkę w reżyserii Andrzeja Ozgi. Przedstawienie mogło się podobać, a warto też podkreślić, że w przerwie między aktami młodzi widzowie mogli sprawdzić, co dzieje się za kulisami w teatrze.
Calineczka jest bardzo ciekawa, podoba mi się. Początek był naprawdę świetny.
O czym opowiada to przedstawienie, ta sztuka?
O Calineczce, która dostała kwiatka na Dzień Dziecka, a inni dostali takie świetne zabawki.
Często masz okazję gościć w teatrze? Wyjeżdżacie z rodzicami, ze szkołą?
Ze szkołą tak, z rodzicami jeszcze nie byłam w kinie.
To chyba fajny pomysł, żeby teatr przyjeżdżał do was tutaj, do Domiechowic.
Tak.
Kiedy ostatni raz byłeś w teatrze?
W teatrze? Kiedy miałem 4 lata.
A dzisiaj masz ile?
Dzisiaj gdzieś z 10.
<laughs> To sporo czasu już minęło. Dzisiaj teatr przyjechał do was, do Domiechowic.
No.
Jak ci się to podoba?
Fajny jest.
A co to za sztuka, którą oglądacie?
Calineczka.
Oprócz tego, że jest przedstawienie, to możecie także zobaczyć pracę aktorów i innych osób z obsługi za sceną.
Mhm.
Jak ci się to podoba?
No, fajny film. Jeszcze nie obejrzeliśmy go do końca, ale zaraz będziemy oglądać koniec.
To nie pierwsza taka inicjatywa w gminnej szkole. Podobna projekcja odbyła się już we wrześniu i przeznaczona była dla starszych uczniów. Biorąc pod uwagę, że szkoły nie ponoszą żadnych kosztów, pomysł wart jest pochwały.
Nasz koszt, w zasadzie nasza niedogodność to jest tylko to, by przygotować pomieszczenie, przygotować sprzęt i cierpliwie czekać na rozpoczęcie spektaklu.
Przedstawienia dostępne są na platformie ninateka.pl, pierwszej tego typu multimedialnej bibliotece edukacyjnej w Polsce. Zgromadzono w niej nie tylko materiały audiowizualne, które są świetnym wprowadzeniem w świat mediów, filmu, animacji, kultury i sztuki, ale także gotowe scenariusze lekcji dla nauczycieli. Materiały są w większości bezpłatne.